Już patrzymy sobie, jakie ma zamiary do Pani osoba o imieniu. Jest to czytanie dla Pani Marlenki. Już patrzymy. Czuję ciepłe uczucia w stosunku do Pani. Tak, on myśli poważnie. Jest takie ciepło przede wszystkim. Chciałby Panią poznać. Tutaj naprawdę myśli dość mocno poważnie, jeżeli chodzi o to. On jest tak jakby na takim etapie możliwości stworzenia stałego związku. I tutaj są takie fajne energie, dość mocnego takiego chęci poznania Pani, zaangażowania przede wszystkim, więc tak to wygląda. Spójrzmy sobie, co karty opiekunów duchowych mówią o Tobie. Tutaj tak jakby musisz popracować sama ze sobą, swoim wyższym ja, z taką właśnie kontrolą, z działaniem przede wszystkim tutaj, z poznaniem właśnie siebie. Przepiękna taka karta, ale też kontrolą własnych myśli przede wszystkim. Czasami nasze myśli wpływają na naszą rzeczywistość, więc tutaj zdecydowanie, zdecydowanie dobrze jest je czasami kontrolować. Pozdrawiam.